Dobry wieczór ze Stadionu Olimpijskiego w Kijowie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski
i Włodzimierz Szaranowicz.
To jest ten dzień, to jest ten mecz. Przed nami finał Euro 2012, na który czekały pokolenia.
Ziściły się marzenia milionów fanów. Polacy grają o tytuł Mistrzów Europy.
Dwie najlepsze drużyny Europy, 22 spośród najlepszych piłkarzy kontynentu i wśród nich Polacy, a Puchar Henri Delaunaya dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Mamy nadzieję, że to właśnie w polskie ręce trafi to trofeum już za niecałe 2 godziny.
Przed nimi niezwykle trudne zadanie.
Nie spisywałbym ich jednak na straty.
Kontuzja wyeliminowała z dzisiejszego meczu jednego z zawodników.
To może być bardzo dotkliwa strata dla drużyny.
Koniec finału! Polska mistrzem Europy! Chyba nikt w to nie wierzył przed tym meczem finałowym! Chyba nikt w to nie wierzył przed turniejem, ale okazuje się, że marzenia się spełniają! Franek Smuda czyni cuda!
Cud nad Wisłą biało-czerwono, pięknie, kolorowo, niebotycznie. To nie można uwierzyć, ale to jest prawda. Polska mistrzem Europy. Fantastyczne! Jak my to wszystko przeżyjemy, to jest po prostu niewiarygodne.